Siema, w tym odcinku pokażę wam poradnik, jak zrobić drag clicka na myszce Modecom Volcano Shinobi 3200, 3327. Więc jeśli chodzi o to, bez taśmy klejącej, naklejając. O tak wychodzi. A więc poradnik. Jeśli chcecie, jeśli wam tak bardzo aż zależy na drag clicku, możecie sobie już, jeśli zależy wam na takim zaawansowanym drag clicku, możecie sobie nakleić taśmę na to, ale ja to bez taśmy zrobię, więc czyścicie to jakąś szmatką, to czyścicie to ten klawisz po lewej stronie myszki. Tutaj tak myszka się prezentuje. I tym palcem obok środkowego ślinicie go trochę, nawet nie ślinicie, musi być wilgotny. I teraz uczycie się tak jakby tak delikatnie poruszać. 15 CPS-ów nawet mam. No to dzięki za ten odcinek. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. W opisie dam linka do zakupu tej myszki i nara!